Myślałaś kiedyś, żeby na przykład y, porzucić show biznes i w ogóle zająć się czymś innym? Czy na razie jest tak, że to jest twoje miejsce i czujesz się w nim jak ryba w wodzie?
Wiesz co, no jakby ten show biznes mnie na tyle nie pochłania, na tak dużo nie robię, żebym czuła się w jakiś sposób e, zmęczona tym show biznesem. No i to pytanie, jak ja sobie ten show biznes dawkuję. Oczywiście są takie wydarzenia, na których muszę się pojawić, typu ramówka, tak, konferencja, czy, czy jak mamy jakieś działania związane z Dzień Dobry T V N, ale jeżeli chodzi o inne aktywności show biznesowe, to tylko ja decyduję, czy ja chcę pójść na, na przykład na dany pokaz, na dane wydarzenie, brać udział w jakiejś akcji, czy nie. Więc ja na tyle, wydaje mi się sobie, to wszystko poukładałam, że zachowuję zdrowy, zdrowy balans i powiem ci, że może wiem, do czego pijesz, bo ja w wywiadzie ogłosiłam, że a może kiedyś rzucę show biznes i wyjadę do Nowej Zelandii, czy wyjedziemy do Nowej Zelandii i tak to będzie wyglądało. Więc oczywiście teraz jakieś powstały e, absurdalne nagłówki, że ja chcę być, wyemigrować do Nowej Zelandii. Ludzie, ja bym chciała tam pojechać na wakacje. <laughs> Wiesz, jak to rzuca się takie hasła, rzucę wszystko i wyjadę w Bieszczady, nie? Bo dostałam pytanie, jakie mam plany. Ja nie, ja nie jestem osobą, która planuje i mam wszystko przemyślane do, wiesz, do dziesięciu lat do przodu. Nie. Ja żyję chwilą, na razie jest tak, jak jest, jest dobrze. Na razie udaje mi się te wszystkie moje aktywności pogodzić, że ani to nie jest kosztem rodziny, ani dzieci, ani przyjaciół, ani kosztem też mojego wolnego czasu, nie?